Witam Was serdecznie. Nazywam się Wojciech Szymanek i chciałbym Wam przedstawić firmę Essens. Essens to jest młoda firma, która podbija świat. Założycielem firmy Essens jest Michał Kowarz. Założył tą firmę w dwa tysiące jedenastym roku w Brnie. Firma Essens ma ponad tysiąc dwieście produktów dla każdego. To są produkty wysokiej jakości. Essens ma bardzo stabilny rozwój. W dwa tysiące dziewiętnastym roku przekroczyła osiem milionów sprzedanych perfum, ponad jeden milion wysłanych zamówień i wypłaciła ponad czternaście milionów euro swoim partnerom. Wizja. Chcemy zmieniać życie ludzi na lepsze. Misja. Dajemy szansę pozytywnie nastawionym ludziom, którzy chcą żyć na poziomie, zdobyć niezależność finansową, rozwijać się, inspirować w ten sam sposób także ludzi w swoim otoczeniu. Przynosimy produkty i usługi w najwyższej jakości w przystępnych cenach, które swoim użytkownikom przynoszą maksymalny pożytek i radość. Członkostwo w klubie Essens przynosi wiele korzyści. Możesz być tylko kupującym ze zniżką do pięćdziesięciu procent. Możesz być także sprzedawcą i zarabiasz na międzymarży. Ale możesz też być kupującym, sprzedającym oraz możesz budować zespół, który przyniesie Ci sukces, karierę i wiele większe możliwości. W Essens każdy znajdzie coś dla siebie. Kosmetyki, perfumy, kosmetyki kolorowe, chemia gospodarstwa domowego, suplementacje i wiele, wiele innych. Każdy członek klubu może kupować produkt taniej, mieć zysk, czyli sprzedawać drożej, a dodatkowo jeszcze wraca do niego cashback za własne zakupy. Wystarczy zdobyć pięćdziesiąt punktów osobistych w bieżącym miesiącu. Jak pracować ze wzornikiem perfum? Mamy tutaj przykład. Wystarczy mieć taki wzornik, pożyczać maksymalnie na dwa dni klientowi taki wzornik. Klient wybiera coś dla siebie, kupuje i zarabiamy na międzymarży. Oczywiście przy jednym wzorniku. Jeśli mamy takich wzorników pięć, to ta marża jest o wiele większa. Czyli jeśli chcemy sprzedawać, możemy sprzedawać. Ale nie tylko. Otrzymujemy także prowizję za obrót. Czyli im większy obrót w punktach, tym większa nasza prowizja. Plan marketingowy Essens jest prosty i wyliczalny z obrotu naliczonego w punktach. Każdy z produktów Essens na, ma dokładnie określoną wartość punktową. Perfum jedenaście punktów.
Kolostrum, suplementy diety osiemnaście punktów, pasta siedem punktów, płyn do mycia naczyń czy do prania sześć punktów i suplementy, czyli kolagen dwanaście punktów. Plan marketingowy. Pierwszy plan marketingowy zaznaczam, bo mamy ich tutaj cztery. Plan marketingowy zaczyna się od trzech procent. Co to oznacza? trzy procent to obrót stu punktów. Czyli jeśli zrobimy zakupy, sprzedamy na sumę stu punktów, wskakujemy na poziom awansu trzy procent. Każdy punkt jest przeliczany na złotówki. sześć procent to mamy czterysta punktów obrotu, dziewięć procent to jest tysiąc dwieście punktów obrotu, dwanaście procent to jest dwa tysiące czterysta punktów obrotów. I tu mamy pierwszą taką kluczową pozycję, to jest siedemnaście procent, cztery tysiące punktów obrotu. Zauważmy, że na czterech tysiącach punktów, czyli na siedemnastu procentach, po pierwsze, mamy około dwa tysiące złotych do wypłaty dodatkowego bonusu z obrotu. Następnie mamy możliwość dostania samochodu marki Peugeot dwieście osiem i tu uwaga, bez leasingu, bez żadnych takich dodatkowych rzeczy, po prostu przyjeżdżamy do firmy, podpisujemy odbiór samochodu i wyjeżdżamy całkiem nowym samochodem. A dodatkowo firma zaprasza nas na wycieczkę do Turcji, gdzie przez siedem dni bawimy się na koszt firmy. Następną pozycją jest dwadzieścia procent i tu jest już sześć tysięcy punktów. Następnie dwadzieścia pięć procent, dziesięć tysięcy punktów obrotu. Dostajemy od firmy samochód marki B M W trzy w M-pakiecie, w pełnym wyposażeniu i jesteśmy zaproszeni na trzydniowy event z firmą Essens. Ostatnia pozycja w pierwszym planie marketingowym to Silver Manager dwadzieścia osiem procent i to jest około piętnaście tysięcy punktów. Tu już mamy wypłaty na poziomie dziesięć tysięcy złotych. Czyli proste, od trzech procent do dwudziestu ośmiu procent możemy zarabiać z bonusu w pierwszym planie marketingowym. W drugim planie marketingowym zaczynamy od Gold Managera. Gold Manager to są średnie dochody roczne ponad dwieście tysięcy złotych. Następnie Platinum Manager, Platinum International Manager, Platinum Executive Manager i Diamond Manager. Diamond Manager to dodatkowy dochód roczny ponad milion czterysta złotych plus Rolls Royce od firmy Essens. Wracając do pozycji siedemnastu procent i korzyści z nią związanych. Po pierwsze, ponad dwa tysiące złotych dodatkowego dochodu. Po drugie, samochód nowiutki marki Peugeot dwieście osiem. A po trzecie, luksusowa wycieczka do pięciogwiazdkowego hotelu w Stambule.
Pozycja dwadzieścia pięć procent i korzyści z nią związane. Ponad cztery tysiące zarobku miesięcznego. Dodatkowo samochód marki B M W w M-pakiecie, trzydniowy wypad z firmą Essens i szkolenie. Następnym już samochodem w planie marketingowym jest Rolls-Royce, ale tu już trzeba sięgnąć diamenta. Essens Travel, portal podróżniczy, na którym można kupować bilety i pobyty zagraniczne. Te zakupy są punktowane i wliczane w Wasz plan marketingowy. My Essens, aplikacja, dzięki której możemy robić zakupy i możemy zarządzać własnym zespołem. I wisieńka na torcie, My eShop, czyli własne sklepy internetowe. Całą wysyłką, magazynowaniem i fakturowaniem zajmuje się oddział w naszym kraju. Nasza rekomendacja to jest szybka i prosta rejestracja. Rejestrujemy się bezpłatnie. Co zyskujemy? Indywidualny numer członkowski i dostęp do cen członkowskich. Dostęp do portalu podróżniczego Essens. Możliwość korzystania z aplikacji mobilnej MyEssens, swój własny sklep internetowy MyEshop, dostęp do materiałów edukacyjnych, firmy, wideo oraz nasze wsparcie. Posiadamy biznes paki. Co to jest? To są produkty, które najczęściej są zużywane, które bardzo szybko powodują, że możecie przetestować wszystkie produkty oraz awansować na pozycję. Pierwszy biznes pack to jest wartość ponad tysiąca złotych, a my go możemy kupić już za siedemset. Mamy trzydzieści procent zniżki oraz sto punktów, czyli wchodzimy na pierwszą pozycję. Dostajemy odznakę, zniżkę trzydzieści procent oraz trzydzieści jeden ulubionych produktów Essens wraz z zestawem startowym. Drugi biznes pack to już wartość ponad tysiąc siedemset złotych, a my go możemy kupić za tysiąc. Ponad pięćdziesiąt jeden ulubionych produktów, zniżka już czterdzieści procent, odznaka zdobycia pozycji trzy procent, gdzie w planie marketingowym mamy już dwieście punktów. I trzeci to już nie biznes pack, ale elite pack, ponad cztery tysiące wartość, my go możemy kupić za dwa tysiące sto osiemdziesiąt złotych. I tu już mamy zniżkę ponad pięćdziesiąt procent w porównaniu z zakupem za ceny członkowskie. osiemdziesiąt pięć ulubionych produktów, sześć procent, czyli czterysta punktów bonusowych. Tak pokrótce wygląda plan marketingowy Essens. Jest bardzo prosty i przejrzysty. Jeśli chciałbyś się coś dowiedzieć na ten temat więcej, odezwij się do osoby, która wysłała Ci ten film lub do nas, a my jesteśmy w stanie udzielić Ci wszystkich porad i informacji. Zapraszam Was do Essens Polska, a my i nasza grupa pomoże Wam jak najszybciej osiągnąć sukces.